Hej, siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Przed nami dwudziesty pierwszy odcinek naszej przygody z grą U F C cztery i karierą Tylera Dufresne. Tak więc nasz następny przeciwnik Rafael Dos Anjos. Zobaczmy, czego nowego dowiedzieliśmy się o tym zawodniku. Otóż poznaliśmy jego skłonności, no i musimy się przygotować na szaleńczy atak na początku każdej rundy i musimy pamiętać o bloku i przetrwać pierwszą minutę. No więc to jest nowość tutaj w profilu Rafaela. No i tak, całkiem udany obóz treningowy za mną, aż dziewięćdziesiąt cztery punkty ewolucji mamy za sobą. No to dobra, zupgrade'ujmy naszego Tylera. A więc tak, myślę, że już tutaj po-, polecimy grubo z wytrzymałością, a więc tułów na maksa, szczęka oraz siła nóg, no i już mamy całą wytrzymałość na pięć gwiazdek. Dobra, szesnaście punktów nam tutaj zostało, a więc możemy, e, zostawić to na kolejną walkę. Tak więc jeśli chodzi o ruchy, em, to z tego co pamiętam, e, ogarnąłem mu tutaj, e, sierpowe, bardzo blisko są kolejnego poziomu. E, raczej nic tutaj nie wbiłem żadnego nowego, ale jesteśmy blisko wielu ruchów, e, aby je zupgrade'ować do nowej gwiazdki. No i mam nadzieję, że w samej walce uda nam się to zrobić.
Coming up next, how good is this? A matchup for the U F C welterweight division title.
A więc po raz drugi będziemy podejmować Rafaela Dos Anjosa.
All right, so without further delay, here we go.
Mam nadzieję, że ta walka zakończy się w podobnym stylu jak poprzednia.
Round one is underway. This, the U F C.
Z tym zawodnikiem, proszę bardzo, już jest zamroczony.
Oh!
Sierpowy przednią ręką na poziomie czwartym, dawaj kop go.
Oh, beautiful jab by him there, really taking advantage of what is an obvious edge and reach.
Ale świetny początek. Kolejny sierpowy. Ach, to kolanko jeszcze mogło wejść i proszę bardzo, kopnięcie przednim kolanem z wyskoku jest na poziomie drugim.
Now goes in and secures the takedown.
A więc już te ruchy mamy ogarniane.
Well, he postured up there, gained some valuable separation.
Wyprostowany Dos Anjos w półgardzie.
And now the ground and pound starts.
Okej, zablokował nam to przejście.
All right, side control now, D C.
Sam przyszedł do pozycji bocznej.
You know he's in his element on the ground. A lot of tricks up his sleeve.
A lot of tricks.
Ależ nam teraz obija twarz, no trzeba stąd wyjść, dobrze.
Well, these are some excellent ground and pound strikes here, D C. There's an efficiency with which he operates in these situations.
Okej, wstajemy, a więc woli przejść do stójki Dos Anjos.
He knows exactly when to throw, exactly when to hold, and it's allowing him to really control the grappling aspect of the fight.
Okej, taki sam pomysł mieliśmy. Jeszcze z drugiej strony, ależ ładnie, soczyście wszedł ten kopniak w tułów.
There's a song there, right? Know when to hold 'em, know when to fold 'em.
No to jeszcze raz, ale teraz Tyler zamroczony.
Yep, absolutely.
There you go.
Spróbujemy przejść do parteru, tak jest.
Oh, man, look at that.
No to teraz my spróbujmy się wyprostować, damy radę.
Picture perfect. Got to the leg, got to his position, got another beautiful takedown.
No to lecą. Lecą proste. Dobrze.
Oh, worked hard to get up again, but he looks like he's compromised.
Teraz chwilkę poczekamy. Dobra, półgarda.
Trying to pass the guard here, but a nice job by the bottom fighter defensively.
Ależ zablokował nam to przejście.
Bottom fighter did a fantastic job of following with his hips, making sure he blocked any attempt to get past his guard.
Jeszcze raz. Dobra, mamy półgardę. Zablokowane i zmiany pozycji w jiu-jitsu na poziomie piątym, a więc już mamy drugi ruch
Oh, and he's able to land a strike there from the bottom. Nicely done by Dos Anjos. And he's back up again.
e, wymaksowany.
So the takedowns have been there, as have the takedowns there.
Ależ pięknie, dobra, to chyba koniec.
And somehow,
Zobaczmy, czy jeszcze to przetrwa. Nie ma szans! Tak jest! W pierwszej rundzie zakończona walka.
yeah, man, crowd loving it. Just a gorgeous shot there to end the fight.
A więc nie było e, zbytnich problemów w kolejnej walce Tylera.
Really just the way he drew it up. He found the opening and capitalized on it to the utmost extent.
Jest świetne zwycięstwo nad Rafaelem dos Anjosem.
Nicely done to finish the fight.
A więc świetny początek tej walki, od razu zamroczony Rafael.
Oh, we'll take a look back at the highlights. You know we're gonna find that nasty head kick somewhere in this highlight rip.
No i tutaj jeszcze dostał, no, w tył głowy.
Just an incredible result for him here tonight.
A very nice head.
Ale nieważne, bo padł na deski.
Bruce Buffer is in the octagon with the official decision.
Jest zwycięstwo. No dobrze, interesuje mnie też ilość fanów zdobyta po tej walce. Fajnie by było zdobyć właśnie te osiem milionów, minus dwadzieścia jeden procent. Wow. Już blisko, bardzo blisko tego szesnastego poziomu. No i dobrze, zobaczmy, a więc aha, no pięćdziesiąt siedem tysięcy mamy tylko, a więc tak, zmiany pozycji w jiu-jitsu jest poziom piąty, sierpowy przednią ręką czwarty i na drugim kopnięcie przednim kolanem z wyskoku, a więc była to trzydziesta czwarta już walka w U F C, tak więc to też będzie występ, a więc właśnie jedno z dwóch musimy zrobić tutaj albo fani, albo walki wieczoru, no bliżej mamy oczywiście tych walk wieczoru, jeszcze sześć do zdobycia. No dobrze, a więc mamy tutaj wszystkie kamienie już po tej lewej stronie, no i nic za bardzo się tutaj nie zmieniło. A więc myślę, że po prostu kolejna wygrana i przejdziemy na prawą stronę tego pasa. I tyle, nie? Tak więc jeszcze mamy osiem kamieni do zdobycia. No cóż, let's go. No i oczekujemy na naszego kolejnego przeciwnika. Tak więc to będzie chyba ostatnia walka na tym kontrakcie. No i Nate Diaz, a więc całkiem spoko przeciwnik, czterdziestoośmioletni już, a to będzie U F C czterysta szósta gala. Wow. No dobrze, a więc nic o nim nie wiemy. Mm, tak więc za niedługo się dowiemy. dwadzieścia trzy zwycięstwa, dziewiętnaście porażek. No dobra, bierzemy go. No i już przy pierwszym treningu bokserskim zdobyliśmy nowy poziom jab w tułów na poziomie trzecim. Prosty leci po piąty, prosty w tułów już blisko tego poziomu trzeciego. Kolejny, e, trening bokserski i prosty w tułów na poziomie trzecim. A więc rośniemy w siłę cały czas. No a teraz przy okazji treningu Muay Thai potrenowaliśmy sobie tutaj troszeczkę kopnięć, no i między innymi kopnięcie opadające przednią nogą zrobione na poziom drugi, kopnięcie okrężne już tutaj blisko poziomu czwartego, kopnięcie zahaczające. Rośniemy w siłę.
Bardzo udany obóz przygotowawczy za nami, a więc po raz pierwszy mam aż sto dwadzieścia punktów ewolucji do wykorzystania. Ale najpierw Nate Diaz. Zobaczmy, co on tutaj potrafi, a więc cztery gwiazdki umiejętności. Jest to zawodnik jiu-jitsu, a więc ma bardzo dobre, szybkie jaby, gilotyny, duszenia nogami i czterogwiazdkowe stok-, stoktoński policzek oraz kombinacje bokserskie. E, tak więc jest wytrzymały na cztery gwiazdki, zadawanie ciosów i grappling na trzy. No i tylko skłonności nam tutaj pozostały. A więc myślę, że nie będzie z-, zbytnio problemów, e, z naszym drugim przeciwnikiem dzisiaj. No ale jeszcze zupgrade'ujmy, czyli tutaj wytrzymałość. Aha, szczękę jeszcze muszę naprawić. Em, no i co? Stójka chyba, nie? A więc tak, ruch głową najsłabszy, a więc, e, polepszymy go troszeczkę. Siła kopnięć oraz szybkość kopnięć wzmocnione. No i piętnaście punktów nam zostało, które sobie, mm, zostawimy. No dobrze, ja jestem gotowy, tak więc przechodzimy do walki.
Coming up next, how good is this? A matchup for the U F C welterweight division title.
Nate Diaz i pierwsze spotkanie z Tylerem. Okej, my po lewej stronie, Diaz po prawej.
All right, so here we go with round one of this U F C welterweight championship fight.
No, mocno chciał tutaj rozpocząć, ale nic z tego.
All eyes on the champion as he looks to defend the title yet again. Prior to his title reign, we saw this hundred seventy pound title change hands quite a bit.
Oj, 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 ależ pięknie nam tutaj skontrował ten Superman Punch po raz kolejny.
Not so since he earned the strap.
My odpowiadamy sierpowymi.
We'll see if he can keep it here tonight against the number one contender.
A więc jest troszeczkę wyższy oraz ma większy zasięg ramion, ale jak na razie w niczym to nam nie przeszkadza.
Big, powerful punch lands. Now he gets back in range.
All right, here we go. Early round one.
Oj, oj, no uwaga, uwaga na te jego ciosy.
Gonna be very interesting to see how long this fight stays upright.
Cholera.
Oh,
Proszę państwa, już mamy knockdown. Dobra, wychodzimy z tego klinczu.
And they separate.
oh!
Pięknie, ależ kolano na twarz weszło, no ale trzeba uważać.
Oh, straight right.
Bardzo ładnie. Cios z góry po raz kolejny.
Oh!
Jeszcze kopniak, ależ by się tutaj przydał.
Well, perhaps a sign of things to come as he lands a kick there.
Pięknie. Kopnięcie zahaczające.
Nice kick landed by the gentleman.
Poprawiliśmy jeszcze sierpowym. Tutaj to kopnięcie właśnie spadające na poziomie drugim.
Oh, significant strike attempt there, but a huge block.
Zahaczające na poziom drugi już wskoczyło. A więc skorzystajmy z niego jeszcze raz i jeszcze raz. I ależ pięknie, zamroczony Diaz.
Oh, he might be out.
Dawaj, jeszcze raz tym zahaczającym.
He's in trouble. He's hurt bad.
Oh, straight right.
Ajej, nic z tego. No, uwaga.
That was a jab.
All right, he'll engage in a single collar tie.
Dobra, przejdziemy do klinczu, ale szybko z niego wychodzi Diaz.
Big punch lands over the top. How's he gonna follow this one?
Dwa podbródkowe, poprawmy jeszcze sierpowymi, które weszły.
All right, so a nice job there defensively to raise the...
Więc nie za dobrze chroni swoją głowę. Diaz dobrze padł. No i to chyba będzie koniec.
Go get him. Now he's on top of him looking for a finish.
Zobaczmy, jeszcze się blokuje. Jeszcze dał radę powstrzymać Tylera. Jesteśmy w półgardzie, od razu się wyprostujemy.
He got him dead!
No i atakujemy go dalej. Raczej nie ma szans. To koniec!
Oh, head back. The referee has seen enough.
Oh yeah, więc po raz kolejny w
T K O.
He mercifully stopped the fight.
pierwszej rundzie znokautowaliśmy naszego przeciwnika, więc czy ktokolwiek okaże się godnym przeciwnikiem dla naszego mistrza.
A great stoppage and a great performance by this young man.
Jak na razie nie mieliśmy żadnych poważnych kandydatów.
Well, he's gonna enjoy watching this one back. We go right inside the octagon to Bruce Buffer.
Już darujemy sobie tę powtórkę.
He has the official decision.
No i cyk. Walka wygrana. A więc całkiem szybko sobie poradziliśmy w tym odcinku. No to dobra, ile fanów? trzy miliony dolarów. Długość kariery minus trzydzieści jeden procent. Jest też siódmy występ zrobiony, no ale nie tego chcemy, nie? Jest poziom szesnasty w końcu wbity. Dobrze, jakieś tam nagrody jeszcze wpadną. E, I tak, kopnięcie zahaczające poziom drugi. Ukończyliśmy walki w U F C i wykupienia pay-per-view już naprawdę blisko. Jeszcze tylko sto tysięcy. E, czternasta walka wieczoru. Fanów mamy no niecałe trzy i pół miliona, a więc jesteśmy na dobrej drodze. A więc tak, z tymi kamieniami to po prostu przeszliśmy teraz na drugą stronę. No i musimy teraz wypełnić właśnie tą prawą stronę naszego pasa. No i dobrze, mamy kolejny kontrakt na pięć walk, a tym razem czterysta pięćdziesiąt tysięcy za udział oraz za wygraną. Dobra, kolejna premia, czyli też przejedziemy sobie tutaj od razu do trudnych. Czyli tak, trzy walki z szumem medialnym na poziomie bardzo wysokim. No na pięć walk mamy kontrakt i tylko trzy trzeba zakończyć z bardzo wysokim szumem, a to jest do zrobienia. No i jeśli teraz spojrzymy właśnie w prawy górny róg i zobaczymy ten pasek, on jest w większości już czerwony, oczywiście pasek długości kariery. No nie wiem, ile walk mi zostało, tak więc bardzo prawdopodobne, że ten kontrakt będzie ostatni. No ale co? E, nie zostało nam nic innego jak, e, po prostu dalej walczyć, dalej wygrywać. No i zobaczymy, co z tego będzie. A więc tutaj niewiele widzę się zmieniło, chociaż Tom Breese jest teraz na siódmym miejscu, Braden Tillman, Matthew Johnson. Tak wygląda, e, pierwsza dziesiątka wagi półśredniej, a więc, e, w tym momencie trzydzieści cztery zwycięstwa, dwie porażki w karierze Tylera. No a, e, w tym odcinku to byłoby już wszystko, tak więc wielkie dzięki za uwagę. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Siemano.